Witaj, skoro to widzisz, prawdopodobnie działasz w jakimś programie afiliacyjnym, marketingu partnerskim, współpracujesz z jakąś firmą networkową. Widzisz, ja to robię ponad 12 lat i ciągle słyszę pytanie, skąd brać ludzi? Marcin, wszystko to, co mówisz, jest ok, całe procedury, to wszystko działa i tak dalej, produkt działa, firma działa i tak dalej, ale skąd ja mam brać tych ludzi? Masz też takie coś? Spędza ci sen z powiek taki temat? No widzisz, tak się złożyło, tak, że ja z tym problemu nigdy nie miałem. Mam inne problemy i może o tym później, ale jeśli chodzi o wprowadzanie nowych ludzi i skąd ich brać, nigdy z tym nie miałem problemu. Zobacz.
Teraz będziesz widział na ekranie polecone osoby w ciągu zaledwie tam 45 dni. I teraz tam jest tam plus minus 154 już pewnie na ten czas, jak to puszczam, to już jest więcej.
Pewnego razu w bardzo krótkim czasie, w ciągu 4 miesięcy wprowadziliśmy masę ludzi do biznesu razem z moim przyjacielem i odebraliśmy jako pierwsi, działając za pomocą internetu, właśnie auta od firmy, z którą współpracowaliśmy. Także jak widzisz, no, są to wymierne rezultaty, wymierne korzyści.
And the winner is Marcin Oniszczuk. Moi drodzy, pozwólcie, że przeczytam wam jeszcze wyniki, bo na slajdzie tego nie widzieliście. Marcin Oniszczuk, to są 36 podpisane umowy. Jeszcze raz gratulacje dla Marcina.
Teraz, co z tego wszystkiego wynika dla Ciebie? To, że ja to zrobiłem, to znaczy, że miałem odpowiedni system postępowania, miałem odpowiednie procedury działania i ja chcę Ci po prostu te procedury dać. Bo to nie jest żadna fizyka kwantowa, tylko coś, co jak jedna osoba zrobi, to kolejne są w stanie to powiedzieć. Dlatego zapraszam Cię na bezpłatne spotkanie online. Gdzieś będziesz miał poniżej, powyżej linka. Zapisz się i pokażę Ci dokładne procedury działania, tak żebyś wszedł ponad przeciętność. Tak? Dlatego, że przeciętnie większość ludzi działających w networku, w programie afiliacyjnym i w biznesie, gdzie pozyskuje się nowe osoby, nie jest w stanie wprowadzić nawet jednej osoby do biznesu. A teraz wyobraź sobie sytuację, jakby jeszcze osoby same się do Ciebie zgłaszały i pytały się, czym Ty się zajmujesz, a jeszcze ponadto chciały Ci za to zapłacić, żeby zobaczyć, czym się zajmujesz. Dobra opcja? Zajmij swoje miejsce i widzimy się na spotkaniu online. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia. Cześć, cześć.